No cześć, urlop, urlop i po urlopie. Przypominam, że w sierpniu filmiki będą w wersji uboższej, bez intra, gołe filmiki. Jeżeli chodzi o naprawę sprzętu, to zobaczymy, jak to się rozwinie. A przedstawiam Wam Ptaki Polski, fajną książkę z Feniksa, którą udało mi się nabyć za 10 zł na kiermaszu książki. Cena 24,99, więc cena bardzo fajna. Jeżeli chodzi o samą książkę, to bardzo ładne ilustracje, bardzo ładne opisy. Naprawdę proste, czytelne, więc jeżeli komuś uda się w tej cenie kupić, dostać tą książkę, no to polecam. Jest to wydawnictwo Feniks. Naprawdę. Jeżeli chodzi o grubość, no to książeczka jest cienka, ale ma bardzo dużo fajnych opisów, krótkich, zwięzłych. Nie rozpisują się tam niepotrzebnie, że pióra układają się w jedną, w drugą stronę, tylko jest krótki opis. Jesteś zainteresowany jakimś zwierzęciem, otwierasz, szukasz i nazwa, jak to wygląda. Bardzo fajne, proste, przejrzyste. Na pewno dobra książka dla dzieci. Dzięki niej można zainteresować dzieci właśnie polskimi ptakami. No tyle na dzisiaj i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Hej.